No ja jeszcze czuję pełen energii, gotowy na przygodę.
No to super, bo mam dla Ciebie niespodziankę na to, żeby połączyć to nowoczesne i tradycyjne rabczańskie.
Ruszamy, ale powiedz mi, w którą stronę?
Wiesz co, u nas w Rabce jest czasem w dół, czasem w górę. Tym razem idziemy w górę. Masz dobre buty?
Mam, do przodu.
Spora była ta góra.
No, dla ciebie szczególnie, ja mam trochę dłuższe nogi, ale no fakt faktem, no w górach jesteśmy, do góry się idzie.
Dokładnie, ale w Rabce jesteśmy przyzwyczajeni do chodzenia.
No, ja chyba nie tylko do chodzenia. Piękny rower, ale co tu robi ten rower w ogóle?
Wiesz co, myślę, że to nie tylko rower, ale zobacz, to też drogowskaz.
Aha, i wskazuje nam, którędy my idziemy.
Tak, to miała być niespodzianka, ale idziemy do cichego zakątka.
Brzmi cudownie. Cichy Zakątek w ogóle to jest taka tajemnicza nazwa, która rzeczywiście masz ochotę odkryć od razu.
Dokładnie.
Pani Kasiu, śliczne miejsce, cudowny dom, widoki naprawdę bardzo sympatyczne, ale dlaczego ten zakątek jest taki cichy?
Tak nam przyszło na myśl, żeby go tak nazwać, bo taka gospodarstwo usytuowane jest na dość dużej parceli, tak jakby trochę od innych budynków odsunięte. No i faktycznie jest tu bardzo cicho, spokojnie. Tutaj spędziłam swoje dzieciństwo. Mieszkałam z rodzicami, mieliśmy spore gospodarstwo rolne. Ja im pomagałam, ale w momencie jak wyszłam za mąż, trochę się nam plany zmieniły i stwierdziliśmy z mężem, że sobie wybudujemy nowy dom. A od 84 uprosiłam męża, żeby jednak się zająć turystyką, bo to umiałam i to lubiałam.
I to, co goście mogą spróbować u pani, jest związane z tutejszą tradycją, raczej tak tradycyjne potrawy.
Na pewno. Tak tradycyjne nasze proste potrawy takie od lat. Także że na ogół mam miłych gości, co chwalą mnie, a ja mówię, im więcej mnie będziecie chwalić, tym będzie lepsze jedzenie.
O, <laughs> jestem ciekawy, czy ma pani plan na dzisiaj, czy coś się kręci w tej kuchni?
No. Pasztet sobie spróbujemy i zjemy sobie z chlebem tym orkiszowym, prawda?
O,
A ja mam
fantastycznie.
No.
fantastyczną mąkę orkiszową ze sklepu Zdrowy Tydzień na ten chleb.
Tak. Tak. Tak.
To co, do pracy, rodacy?
Oczywiście, a ten pasztet mnie też inspiruje i jeśli pani pozwoli, żebym w kuchni też miał mały udział, to może coś przygotuję jako fajny dodatek do tego pasztetu.
Tak, dobra. Tak. Absolutnie, jestem za.
Pani Kasiu, czas, żebym się nauczył w końcu sedno tradycji tutejszej, jeśli chodzi o pasztety. Powiedz mi, Kasiu, co mamy w tych miskach i co się będzie z tym działo?
Zmielony pasztet, który wątróbki się gotowały na wywarze jarzynowym i te jarzynki też są z tą wątróbką zmielone. Do tego pójdzie masa mięsna, tu jest trochę wieprzowiny i drobiu. To wchodzi razem tu, łączymy to z jajkami, z przyprawami i krótka piłka.
Mhm.
Tak.
I ten mieszanka indyka i wieprzowiny albo indyka i wołowiny jest tradycyjna?
U nas tam za bogato nigdy na Podhalu nie było. To jakie mięso się trafiło, takie było.
Mięso jest bazą pasztetu, ale jarzyna i przyprawy, no to jest to, co podrasuje.
Tak. Absolutnie.
Ilość tych jarzyn to jest kwestia fachu, wyrobiłaś tyle tych pasztetów.
Nie no, rzeczywiście na oko ja to robiłam. Także tu mamy już cztery, że tak powiem, trzy składniki. Wątróbka, jarzyny, boczek. Teraz jako czwarte będzie mięso.
Mhm.
Piąte będą jajka i przyprawy.
Tak, więc dzięki boczku to ten pasztet nie będzie za suchy.
Oczywiście.
No to czas połączyć te wszystkie smaki i chyba robimy ten pasztet.
Właśnie.
No pewnie.
Tu mamy te cztery składniki. Tutaj pomalutku dodajemy te mięsko wieprzowo-drobiowe, tak?
Uprzednio ugotowany i mielony.
Tak. Przystępujemy do rozbijania jajek. Proponuję zawsze jajka wybić osobno po jednym jajku, bo chodzi o to, że czasem się trafi jajko nadpsute.
U mnie we Francji, na wsi, zawsze mi mówiono, babcia mi mówiła, żeby sprawdzić, czy jajko jest świeże, to należy go brać.
Początek. Super.
Tego nie... <laughs> Na pewno pokażę ci z innym jajkiem.
No. Wylać.
Wylać. O, jest całe, popatrzcie, na szczęście <laughs> rozbiło mi się w dobrym miejscu, ale należy go brać i odrobineczkę ruszyć przy uchu i jeśli słychać, że tam jest, tak, jeśli chlupie, to jest nieświeże, jeśli tam powietrze się zmieściło i mieszamy całość, tak?
Tak. Całe, całe. O, już. To teraz mycie rąk. Tak. Tak jest. Chlupie. Tak, zgadza się. Całość tak, trzeba dość dokładnie to wymieszać.
Ja uwielbiam to w kuchni, jak troszeczkę brudzimy sobie łapy, jakoś to mi przypomina moje początki, czyli pieczenie.
Tak.
Jak się coś pieczy, jak się robi jakieś ciasto, no to te ręce muszą mieć kontakt z tymi wszystkimi składnikami i przekazujemy coś w tym pasztecie.
Tak jest. Tak. Tak. Soli.
Doprawiamy solą
Tak, nie za dużo na początek, bo mięso było już posolone.
podczas gotowania.
Tak, tak. Teraz jeszcze gałeczka. Mieszamy dokładnie, żeby się to wszystko ładnie Ujednoliciło.
Gałka, sól, pieprz, podstawa.
Tak. Teraz będziemy do brytwanek układać. Na spód dajemy listek papieru, dlatego żeby pasztet bezpiecznie jest, nie przywrze i później takie ładne dno jest. Teraz łyżką nakładamy ten pasztecik.
Do samej góry, czy zostawimy jednak troszeczkę miejsca?
Tak centymetr od góry i staramy się go ubić, żeby nie było później takich pęcherzyków powietrza. No to Mikołajku, wygląda na to, żeśmy zrobili. Zatem teraz wypadałoby włożyć do pieca. Temperatura gdzieś 180 stopni, piec musi być nagrzany.
Jak długo się będą piekły?
No ja myślę, że 3 kwadranse to wystarczy, bo nie jest za grubo tego pasztetu.
Jestem przekonany, że będzie super smaczny, a ja już mam inspirację, co do tego pasztetu może pasować, może być zdrowy, może być kolorowy i myślę, że będziemy mieli tutaj fajną, bardzo fajną wspólny obiad czy kolację właśnie dzięki pasztetowi i kolejnym pomysłom.
Tak.
Co to jest?
Tu jest tak zwana kawiarka i tutaj można ciepłe potrawy trzymać, żeby jak się pali, prawda, żeby ten, ale jaką rolę pełni? Ja mam kury i po prostu jak ja to wysuszę, nie mogę świeżych łupek dać kurom, bo by kury później dziubały swoje jajka, jak zniosą. Tylko musi być jajko, skorupka wysuszona, zgnieciona i dopiero wtedy mogę ją kurę dać.
Pasztety się pieczą, mamy trochę czasu i wydaje mi się, że super fajnym dodatkiem, żeby ten pasztet stał się tak naprawdę daniem obiadowym, jest czymś zielonym, chrupkim, soczystym i zdrowym.
Tak, tak, tak. Zgadza się.
Dlatego zrobimy prostą zieloną sałatkę z dodatkami jak pomidory koktajlowe, rzodkiewka, pyszne ekologiczne oliwki. Jeszcze musimy go doprawić, podrasować, a to zrobimy przepysznym sosem vinaigrette i doprawimy to cudowną mieszanką przypraw, suszonych pomidorów, bazylii i czosnku niedźwiedziego.
Mhm.
Bardzo intensywne, bardzo fajne smaki. I do samego pasztetu jeszcze myślę, że chrzan z żurawiną, skoro jesteśmy na Podhalu, by pasowały. Do sosu vinaigrette potrzebuję olej rzepakowy tłoczony na zimno, ekologiczny, najlepszy, ocet z jabłek, sok z cytryny, przepyszna, ostra, ekologiczna musztarda i cudowna mieszanka przypraw suszonych pomidorów, bazylii i czosnku niedźwiedziego. Do samego pasztetu zrobię szybki sos, chrzan z przepyszną leśną żurawiną. A do zielonej sałaty moim świetnym bohaterem będą prażone orzeszki pini, przepyszne oliwki czarne ekologiczne, ogórek zielony, pomidory, cudowna rzodkiewka i oczywiście miks sałat. Kasia, czy kiedyś robiłaś sos vinaigrette?
Nie robiłam. I to jest błąd i liczę, że się dzisiaj nauczę.
Nauczę się na 100%. Moja baza stanowi musztarda ostra. Następnie połączę musztardę z octem jabłkowym i doprowadzam do jednolitej masy, rzadkiej, Prawie kompletnie płynnej. To wszystko będziemy łączyć i załagodzić olejem rzepakowym. Tłoczony na zimno, niefiltrowany. Dość istotne jest to, aby produkty miały dosyć podobną temperaturę. Jeśli musztarda będzie bardzo zimna, a reszta w temperaturze pokojowej, będą chciały się oddzielić, a my chcemy to wszystko połączyć.
Tak. Zgadza się.
Poproszę Cię, żebyś milała to bardzo wolnym strumieniem, a ja będę po prostu mieszał.
Tak. Rozumiem.
Kontrola jakości to bardzo ważna sprawa, jak z pasztetem.
Zgadza się. Tak jest.
Jest bardzo fajny sos. Czuć ocet i musztardę. I teraz, żeby doszlifować, jeszcze używam odrobineczkę soku z cytryny i trochę soli.
I o to chodzi.
To w połączeniu z naszymi warzywami i sałatką będzie fantastycznym połączeniem z naszym pasztetem.
Na pewno.
Sos jest gotowy, pozostało nam pokroić warzywa i szybko uprażyć orzeszki i pójdziemy do stołu.
No skosztujcie, skosztujcie, spróbujcie.
<laughs> Dzień dobry, dziewczyny. Kasiu, to były wnuczki twoje?
Jedna, a druga zaprzyjaźniona z moją wnuczką.
Super. Dwie ostatnie czynności, trzy w sumie. Do naszego vinaigrette chcę jeszcze dodać miks przypraw, żeby troszeczkę podrasować.
Tak. Tak. Tak.
Mamy tutaj przepyszne suszone pomidory, suszona bazylia i suszony czosnek niedźwiedzi.
Wiadomo.
Tym razem vinaigrette jest naprawdę gotowy.
Tak.
Robię bardzo szybko sos do pasztetu, bo to jest sos do sałaty.
Tak, tak.
Chrzan tarty, nasz polski ulubiony, zdrowy i trochę ostry.
Tak. Tak.
I do tego leśna żurawina, gdzie owoce jeszcze są widoczne.
Ła. Tak.
Połączymy, jest sos gotowy. Popatrzcie, w 3 minuty sałata gotowa, sos do sałaty vinaigrette gotowy, sos do pasztetu z chrzanu i żurawiny gotowy, uprażymy orzeszki.
Tu gotowy.
I jak zauważyłaś, vinaigrette jeszcze nie dałem do sałaty, bo ona ma taki efekt, że parzy te liści sałaty.
Aha.
Więc połączymy na ostatnią chwilę przed podaniem.
Dziewczynki, chodźcie do stołu, chodźcie, chodźcie szybciutko.
Brawo, pięknie grałaście.
Tak, to smacznego życzymy
No,
Dziękujemy.
i degustujemy.
fajne nuty. A kiedy macie te zajęcia?
No, o 15. A ja o 15:20.
A, czyli zaraz! No to pewnie nie zdążycie wszystkiego zjeść. Spróbujcie, powiedzcie nam, co myślicie.
Ja chcę orzeszka. Nie żraj tyle tego!
<laughs> Pyszne są, co?
No dobra.
Smakują?
No to jemy.
No, oczywiście.
Bo ja już mam ślinę na kolanach.
No.
Słuchajcie, w tej sałatce dużo zdrowia, a w paszteciku babci na pewno bardzo dużo miłości, więc myślę, że jedno z drugim będzie naprawdę ekstra.
Jak pięknie powiedziane. No sosik jest doskonały, pyszny. Kupuję pomysł absolutnie. No i sałatka też luks z tym sosem.
Bardzo się cieszę.
Dziękuję.
A dziewczynki, czy wy jadacie musztardę?
Nie.
A ocet lubicie?
Nie. Nie. Nigdy nie jadłam.
No, a wiecie, że w tym sosie, który jecie do sałatki, jest i musztarda, i ocet, i jeszcze sok z cytryny do tego.
Aha.
Ale fajnie, że wam smakuje, to jest super.
Pyszne.
Mhm.
Weźcie sobie, to jest taka super zdrowa pasta czekoladowa, taką jaką pewnie znacie, tylko że ona jest naprawdę pyszna i przede wszystkim jest bardzo zdrowa. Ale twój pasztet, Kasiu, pierwsza klasa. Ja wam życzę zdrowego tygodnia.